Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam ustawienie zegarka Casio Lineage L I W myślnik M siedemset D myślnik dwa A E R. Jak widzimy, zegarek ten jest zegarkiem o wskazaniach stricte analogowych, nie ma żadnych wyświetlaczy, dlatego tutaj trzeba będzie dokonać dwóch rzeczy. Najpierw trzeba będzie sprawdzić korektę położenia początkowego wskazówek. No i widzimy, że raczej będzie tutaj trochę do zrobienia, ponieważ tak, dzień tygodnia, jak widzimy, jest kompletnie rozjechany, gdzieś między cyframi, między wartościami jest tutaj jest widoczny w rameczce. Wskazówka pracy trybów wskazuje gdzie też gdzieś między wartościami. O wskazówkach sekundowej czy tam godzinowej jeszcze niewiele wiemy, bo nie wiemy, co jest jak poustawiane. Zatem w tego typu zegarkach ustawienia wykonujemy w następującej kolejności. Najpierw dokonujemy położenia, korekty położenia początkowego wskazówek, a dopiero potem, jak już jesteśmy pewni, albo, albo przynajmniej może nie tyle dokonujemy korekty, co upewniamy się, że jest ona prawidłowa. A dopiero jak już to zrobimy, przechodzimy już do typowych, klasycznych ustawień zegarka. I zobaczmy. Aby wejść do, do menu korekty położenia początkowego wskazówek, przytrzymujemy prawy dolny przycisk przez około trzy albo cztery sekundy, a może nawet pięć, zobaczmy, trzy sekundy. Dobrze, pierwsze co ustawiamy, to jest sekundnik. Jak widzimy sekundnik, aha, i co ważne, wszystkie wskazówki należy ustawić w pionie, czyli na godzinę dwunastą lub w zależności od tej, która to jest tarcza, na dwudziestej czwartej, wróć, na dwudziestce czwartej, tutaj i tutaj. Natomiast główne wskazówki na godzinie dwunastej, zarówno sekundnik, jak i godzinową i minutową. Tą wskazówkę należy ustawić na wartości zero, a dzień tygodnia na wartości jeden. I tak, pierwsze co ustawiamy, to jest sekundnik. Do ustawienia sekundnika używamy prawego, prawego dolnego klawisza do przodu. Nie pamiętam, czy ten chodzi do tyłu. Nie. Sekundnik można przestawiać tylko do przodu. Zatem po prostu musimy albo przytrzymać dłużej i on wtedy będzie sobie jechał i zatrzymać go w jakimś momencie, więc jeszcze raz przytrzymujemy i tuż przed dwunastką zatrzymujemy. Raz, dwa, trzy. Nie, jeszcze raz. O tu. Tu jest dwunastka. Dobrze, kolejną, kolejną pozycją będzie ustawienie minut. Aby do tego przejść, naciskamy przycisk Mode jednokrotnie. Naciskamy i teraz widzimy, że wskazówki godzinowa, minutowa, godzinowa oraz, tego na, na pierwszy rzut oka nie widać, wskazówka tutaj ta, ta, na dole trybu dwadzieścia cztery, trybu A M P M porusza się i one zatrzymają się, w, powinny się zatrzymać dokładnie na, na północy. Czyli wszystkie wskazówki, wszystkie te dwie wskazówki powinny wskazać dwunastą, a ta tutaj na dole dwudziestkę czwartą, czyli wszystkie powinny zatrzymać się w pionie. Zobaczmy, czy tak się stanie. Poczekamy, aż one ustabilizują swoją pracę, obrócą się do, do tej wartości, która teoretycznie powinna być godziną dwudziestą czwartą i zobaczymy, czy tak będzie. Jeśli nie, będziemy musieli skorygować. Tutaj minutowej, i właśnie tą minutową już jest o tyle łatwiej, godzinową i tą trybu dwudziestoczterogodzinnego, że można używać zarówno przycisku prawego górnego wstecz, jak i prawego dolnego w przód. Popatrzmy, jak to wygląda. No, nie zatrzymały się na północy.
Przepraszam, późno już. Ok, nie zatrzymały się na północy, zatem musimy je ustawić dokładnie na wartości północ. Aby przejść do przodu, przytrzymujemy prawy dolny klawisz, żeby przesuwały się szybko i tuż przed północą zatrzymujemy. Nacisnęliśmy. Ale tutaj nie będziemy dokładnie widzieli, czy je ustawiamy dokładnie. Wiemy, gdzie jest ta dokładność, więc najlepiej jest zrobić, ja, robię, ja stosuję taką technikę. Kilka indeksów wcześniej, o tutaj, wyłapuję, gdzie będzie dokładnie jakaś tam wartość. Zobaczcie, załóżmy tutaj za trzy minuty, tu. To jest moim zdaniem, znaczy, przepraszam, za dwie minuty, czyli to jest pięćdziesiąt osiem, to jest dokładnie wartość tutaj tej pięćdziesiąt, minuty pięćdziesiątej ósmej. Dokładnie wskazówka wskazuje ten indeks. I jako że tu są cieńsze indeksy, dużo lepiej to widać niż w przypadku takiego grubego indeksu. Dlatego od tego wychodzimy i liczymy dokładnie sześć naciśnięć do przejścia na, na minutę pięćdziesiątą dziewiątą. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I znowu wskazuje idealnie na pięćdziesiąt dziewiątkę. I takie, taką samą procedurę powtarzamy dla wartości zero zero zero. Raz. A nie wiem, czy nacisnąłem momencik. Chyba nie. Jeszcze raz się tutaj cofnę. To tak ustawimy sobie dokładnie, no, na przykład tak będzie nawet lepiej to widać, jak w ten sposób zegarek ustawię, tak żeby on dokładnie pion wskazywał. To jest chyba idealnie. Czy to jest idealnie? No nie wiem. Chyba to było idealnie. Spróbujemy teraz dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie. To jest idealnie. Dobra. I teraz z, te, z tej pozycji sześć dokładnie ruchów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to jest, słuchajcie, idealnie ustawiona wskazówka minutowa, godzinowa oraz wskazówka trybu A M P M. Wszystkie muszą być w pionie. Przechodzimy dalej. Kolejną wartością będzie tarcza prawa, ta odpowiedzialna za czas światowy, czas timera, czas stopera oraz czas alarmu. Zobaczmy, czy zatrzyma, czy obie wskazówki zatrzymują się na wartości dwadzieścia cztery. Znaczy, na, przepraszam, godzinowa na wartości dwadzieścia cztery, a minutowa na zero. Jak widzimy, tak się nie stało. Wskazówki są rozjechane, trzeba cofnąć wskazówki, prawdopodobnie niecałą godzinę. Zobaczmy. W tą stronę idziemy w przód, to jest dokładnie już po godzinie pierwszej, więc cofamy się, przytrzymujemy, one szybko przejadą i zatrzymujemy tuż przed. Jest dokładnie pięć po północy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. I stoją idealnie w pionie, tak? Więc to mamy już zrobione. Kolejnym krokiem, po naciśnięciu kolejnym, kolejny raz przycisku Mode, będziemy ustawiali wskazówkę na lewej tarczy funkcyjnej. Zobaczmy. Zatrzymała się gdzieś w ogóle tutaj w kosmosie między czwórką a piątką, a powinna być tam na górze na zerze, więc albo przytrzymujemy, ona przejdzie szybciej. Załóżmy, że przeliczyliśmy, nie pamiętam, ona się cofa czy nie. O, ją możemy cofać, zobaczcie. To jest wygodne. Cofamy i ustawiamy idealnie na zerze. Sprawdzamy, czy tu, tu jest zły kąt.
Tu jest idealnie zero, tu jest też za daleko, więc jest to ta wartość. Ok. Zatem kolejne naciśnięcie przycisku Mode. Teoretycznie na pierwszy rzut oka nic nie powoduje, a w praktyce, zobaczcie, porusza się dzień tygodnia. I jego mm, wartość tutaj dnia tygodnia musimy ustawić idealnie jedynkę. Je, może to być jednocześnie i łatwe, i trudne, ponieważ mm, ta prawa tarcza, która wskazuje, yy, która tutaj cyferkami wskazuje nam dzień tygodnia, spróbuję tutaj jakoś złapać ostrość, nie wiem, może mi się uda. Yy, Ona musi bardzo, jest bardzo dokładnie ustawiona, ma bardzo duże przełożenie. W związku z tym to nie jest tak, że jedno naciśnięcie spowoduje zmianę dnia, tylko tych naciśnięć będzie bardzo, bardzo dużo. Przytrzymujemy ten przycisk i zobaczmy, jedzie trzydzieści jeden i gdzieś przy jedynce się zatrzymamy. Zobaczcie. I teraz tak, musimy złapać ten kąt, żeby to nie było błędu paralaksy, czyli błędu takiego, o, że teraz widzimy, że jest teoretycznie za daleko, ale teraz już jest dobrze, a to musimy złapać tak prostopadle. Więc naciskamy sobie wiele razy prawy dolny przycisk. Teoretycznie nie powoduje też żadnego ruchu, ale w praktyce on się ułamek milimetra cały czas przesuwa i musimy tą jedynkę ustawić dokładnie w środku okienka. Ja teraz tego dokładnie nie widzę, bo patrzę przez obiektyw kamery, ale chyba już jest. A jeszcze z dwa można naciśnięcie. Dobra. No, o tak pod kątem jak patrzymy, teraz ładnie widać, że zarówno na dole jest margines, jak i na górze troszeczkę może teraz cofniemy ją delikatnie, o, z jednym naciśnięciem. Powinno być dobrze. Słuchajcie, jeżeli wszystkie wskazówki są dokładnie w pionie, o, tak jak tutaj widzimy, że są wszystkie idealnie w pionie, sekundnik może troszeczkę odbiega, natomiast sekundnika nie da się przestawiać co ileś tam skoków, on ma jeden skok na jedną sekundę, więc tu nic, nic niestety nie zrobimy. I te, tak jest w, w każdym zegarku Casio niestety, więc tutaj tego nie przeskoczymy. Inaczej on sam by miał bardzo dużo skoków, wtedy nie wykonywałby tych kroków co jedną sekundę, tylko takie drobne posunięcia. Wyglądałoby to co najmniej, znaczy wyglądałby tak jak zegarek mechaniczny po prostu. O tak. I jeżeli udało nam się wszystkie wskazówki ustawić idealnie w pionie, to znaczy, że zakończyliśmy, zakończyliśmy tryb korekcji położenia początkowych wskazówek. Jeżeli któraś z tych tarcz nie udało nam się ustawić, a przeszliśmy do następnego trybu i jeszcze raz przyciskiem Mode możemy przejrzeć wszystkie wskazówki. Pamiętajcie, że każde naciśnięcie przycisku Mode powoduje ruch tej wskazówki, którą, za chwilę, którą właśnie będziemy ustawiać. Zobaczcie, teraz nacisnę Mode i obrót wykona sekundnik. O, wiemy, że teraz sekundnik będziemy ustawiać. Jeżeli nacisnę znowu przycisk Mode, ruch delikatny wykona wskazówka w przód i w tył minutowa. Albo w, w tył i w przód, przepraszam. To w zależności chyba od sytuacji, nie pamiętam. Następnie e, będzie to wskazówka czasu światowego, zobaczcie. Też wskazówka pracy trybów i wskazówka dnia tygodnia, zobaczcie.
Lekki ruch w tą, lekki ruch w tą. Więc każde naciśnięcie powoduje uruchomienie danego ustawienia. Jeżeli wszystko jest już prawidłowo ustawione, zatwierdzamy ustawienie przyciskiem Adjust. I w tym momencie zegarek powraca nam do wskazywania dokładnie tego, co ma ustawione jako wewnętrzny czas, czyli czas w trybie timekeepingu. No, chwilę nam to prawdopodobnie zajmie, poczekamy, aż on się tam ustabilizuje. On idzie od północy, jak widzimy, gdzieś w przód, ponieważ tutaj widzimy, że wskazówka tutaj w trybie dwudziestoczterogodzinnym wskazuje w tym momencie godzinę czwartą. Zresztą tutaj też się pokazywało, bo czwartą właśnie minęło. No i zobaczmy. Chwilę, chwilę to ustawienie nam, chwilę to, ta aktualizacja wartości nam zajmie. O, już, już, się, już aktualizują się wartości na prawej tarczy, więc to już będzie w miarę szybko. O, dobra. I tak. Jesteśmy, no i ustawia nam się dzień tygodnia. Zobaczmy, na jakim się zatrzyma. To jest ostatnia rzecz, która w tym momencie nam się ustawia, stabilizuje w zegarku. A w międzyczasie skorzystajmy sobie, pobierzmy sobie źródło aktualnego czasu. O, za chwilkę widzimy, będziemy mieli północ, także usłyszymy dość gromkie piknięcie wielu zegarków, które mam tutaj na stole. Jeszcze się nie ustabilizowało. I ten zegarek posłuży nam za, za wzorzec czasu. Wzorzec czasu będzie o tyle fajny, że on się nam w ostatniej dobie synchronizował. Wiemy zatem, że on będzie bardzo dokładny. O, słyszeliście, dość dużo zegarków sobie w jednym momencie piknęło. Nie wszystkie są idealnie synchronizowane, z tego względu, że niektóre zegarki synchronizują się w technologii Bluetooth z telefonem. I ta technologia niestety nie, nie jest dokładnie tak, nie jest tak samo, nie, nie daje tej samej wartości, co synchronizacja na przykład tego zegarka z nadajnikiem D C F. Tam o ułamek sekundy się to różni, dlatego, dlatego to piknięcie nie jest takie idealne. Ok. Zatem widzimy, mamy dokładnie północ, dwunasty dwudziesty czwarty, czyli mamy dokładnie północ, Wigilia rozpoczęła się i yy, ustawiamy, zaraz spróbuję może jakoś ten, nie, kąt będzie chyba wystarczający. Mniej więcej widzicie, co tu jest na wyświetlaczu, to w zupełności wystarcza, to nie musi być jakoś idealnie tam widoczne. O, ten kąt będzie chyba lepszy nawet. Ok, przechodzimy, przechodzimy do ustawień. Aby wejść do ustawień zegarka, przytrzymujemy przez dłuższy czas przy lewy górny przycisk. O, i teraz jesteśmy w ustawieniach zegarka. Dobrze mówię?
Dobrze, dobrze mówię, tak. Sekundnik zatrzymał nam się na strefie czasowej aktualnie, jaka jest aktualnie ustawiona. I tak, aktualnie jest ustawiona strefa czasowa Delhi. My potrzebujemy znaleźć się w strefie Paryż. Strefy czasowe zmieniamy w prawym dolnym przyciskiem. Zobaczcie. Natomiast prawym... O, i od razu aktualizuje nam się, aktualizuje nam się godzina. Także ja zaraz postaram się, jak ona już się zaktualizuje, dość szybko przelecieć. Zresztą chyba nawet da się, o, da się teraz, dobrze. Szybko lecimy do Paryża sekundnikiem i zatrzymujemy się na wartości Paryż. Ok, jest. Wartość Paryż. I prawym, prawym dolnym przyciskiem ustawiamy strefę czasową. Dla, tutaj dla nas, dla naszej części Europy jest, będzie to Paryż. A prawym górnym przyciskiem ustawiamy startowy czas. Czy będzie to czas D S T, Daylight Saving Time, czyli czas letni. Zobaczmy tutaj na tej tarczy, akurat jest fajnie odsłonięta, więc to widać. D S T, czy będzie to czas S T D. Czas S T D, czyli to jest czas standard, jest to u nas czas zimowy, czyli czas, który obowiązuje teraz. A gdybym chciał Wam pokazać, jak to się zmienia, poczekamy, aż się wskazówki zatrzymają, a że one powinny się zatrzymać. No nie, nie wiem, gdzie się powinny zatrzymać, bo nie wiem, jak zegarek jest ustawiony, pewnie w dowolnym miejscu się zatrzymają, ale jest na pewno ustawienie specjalnie rozjechane po to, żebym Wam pokazał dokładnie całą procedurę. Więc poczekamy, aż one się zatrzymają. Chwilę to nam jeszcze zajmie. I lewym, wróć, prawym górnym przyciskiem ustawiamy właśnie tryb albo czas letni, albo czas zimowy. A potem jak już to ustawimy, czas, ten, jakby ten znacznik czasu letniego i zimowego jest pobierany każdorazowo przy automatycznej synchronizacji, więc na przykład jeżeli czas się zmieni i zegarek nam się zsynchronizuje, to wówczas ten czas automatycznie nam się przedstawi na przykład z letniego na zimowy lub odwrotnie, w zależności w którym, w którym kierunku była przyszła zmiana. Zobaczmy. Ok, czas się zatrzymał. I tak. Prawy górny zmieniliśmy na D S T i wskazówka minutowa wykonuje dokładnie jeden, dokładnie jeden obrót, godzinowa porusza się o godzinę i w tym momencie mamy czas letni. Natomiast jeszcze raz naciskamy, zmienił się na S T D i znowu ta wskazówka się cofa i ustabilizuje się jeszcze raz na tej samej wartości minutowej, natomiast godzina cofnie się o wartość jeden. Oczywiście my zostawiamy czas na standard, ponieważ aktualnie jest zima, dwudziestego czwartego grudnia, więc, więc zostawiamy czas standardowy. I słuchajcie, w tym momencie, jeżeli, chcie, jeżeli nie chcemy się bawić dalej w manualne ustawienia, wychodzimy z ustawień w ten sposób, czyli zatwierdzamy lewym, lewym górnym przyciskiem. Zegarek powrócił do trybu timekeepingu, czyli do wskazywania bieżącego czasu i próbujemy podjąć próbę synchronizacji z nadajnikiem radiowym, bo najważniejsze w ustawieniach jest ustawienie strefy czasowej i trybu S T S T D D S T. A wszystkie inne wartości, czyli data, godzina, zostanie pobrana z, z nadajnika Mainflingen, ponieważ zegarek jest o tyle sprytny, że jeżeli ustawimy mu strefę czasową Paryż na przykład, to on wie, że ma się łączyć na częstotliwości siedemdziesiąt siedem i pół kiloherca z nadajnikiem D C F. Jeżeli ustawimy mu na przykład strefę czasową, o tu, zaraz, tutaj Tokio, wtedy on będzie wiedział, że ma się łączyć z nadajnikami, jest z jednym z dwóch nadajników w Japonii. Jeśli ustawimy na przykład Chicago, będzie wiedział, że ma się łączyć z nadajnikiem w Stanach Zjednoczonych w miejscowości Fort Collins na częstotliwości sześćdziesiąt kiloherców i tak dalej. Dlatego też on, w zależności od strefy czasowej, wyszukuje sygnału na danej częstotliwości. Jest to o tyle sprytnie pomyślane. Na tym właśnie polega funkcjonalność Multiband sześć, czyli zegarek łączy się z jednym z sześciu nadajników na świecie. I tak, aby dokonać próby połączenia z takim nadajnikiem, czyli w tym momencie, jak już mam prawidłowo strefę czasową na Paryż ustawioną, przytrzymujemy przycisk lewy górny. Znaczy najpierw możemy go sobie krótko nacisnąć, żeby sprawdzić, czy w ostatniej dobie zegarek się synchronizował. I w tym momencie, jak wskazuje nam na N, oznacza, że ostatnia synchronizacja przebiegła bez sukcesu lub w ostatniej dobie po synchronizacji zostały zmienione ustawienia, tak jak właśnie stało się w tym konkretnym przypadku, ponieważ ja zegarek kompletnie rozregulowałem po to, żeby Wam pokazać krok po kroku jego ustawienia. I pierwsza, prostsza, acz nie zawsze skuteczna metoda to jest właśnie synchronizacja i, i robimy to tak. Przytrzymujemy klawisz około dwie sekundy. Najpierw pokazuje nam, jak było, czyli N lub yes, no, no lub yes, a następnie zegarek wskaże, wskaże nam tutaj najpierw wartość R, czyli ready, a jeśli okaże się, że moc sygnału w tym danym miejscu, w którym zegarek się znajduje, jest wystarczająco, sekundnik przeskoczy nam na wartość W, czyli work, czyli że pracuje, czyli odbiera czynnie sygnał. Akurat w tym miejscu, gdzie my się teraz znajdujemy, zegarek nie odbierze sygnału, już doświadczenie wielo, wielorecenzyjne mi to mówi, także tutaj sobie tą synchronizację anulujemy. Natomiast gdyby się synchronizował, to w zasadzie całe ustawienia, które nas obowiązywały, to jest ustawienie strefy czasowej, ustawienie trybu czasu S T D lub D S T, a wszelkie inne ustawienia po prostu zegarek pobierze sobie z nadajnika z Mainflingen w Niemczech. Natomiast tutaj tak się nie stanie, więc ja anuluję tę synchronizację i jeszcze raz normalnie przejdę do ustawień i pokażę Wam krok po kroku ustawienia manualne. Zobaczcie. Przytrzymujemy przez około pięć sekund lewy górny przycisk Adjust. Jeszcze czekamy i jesteśmy w ustawieniach. Widzimy strefa czasowa Paryż oraz czas standard. To się nam zgadza, więc tego już nie zmieniamy. I przyciskiem Mode przechodzimy do pierwszej rzeczy, którą ustawiamy, czyli do godziny. I zobaczcie. Prawym dolnym przyciskiem zmieniamy wartość minut o jeden. Widzicie? Dokładnie o te sześć skoków wskazówka minutowa nam się przesuwa. I tu już, tu już musimy się podeprzeć naszym wzorcowym czasem. Mamy godzinę zero zero siedem, zatem tako, taki czas ustawimy. Spróbuję tutaj troszeczkę oddalić zegarek, żeby oba były w miarę ostre. I ustawiamy godzinę zero zero siedem. Aha, że jako że mamy w tą stronę, to musimy się cofnąć. Dobra, także cofamy się, bo tu już jesteśmy przed pierwszą.
Także ustawimy sobie na początek może godzinę zero zero dziewięć mniej więcej. O, tu się zatrzymamy, bo to nie zdążymy, bo jeszcze musimy datę, a data jest dość skomplikowana do ustawienia. Zatem wstępnie sobie ustawiamy zero zero dziewięć godzinę. Zwracamy, pamiętajcie, uwagę przy ustawieniach, czy dolna wskazówka wskazuje nam tutaj bliżej dwunastki, czy bliżej dwudziestki czwórki, bo jako że mamy tutaj północ, to oznacza, że wskazówka tutaj trybu dwu-, trybu dwudziestoczterogodzinnego ma wskazywać na dwadzieścia cztery, a nie na dwanaście w momencie, gdy tutaj jest dokładnie po dwunastej. Zobaczcie. E, czyli, e, ta, jako że mamy północ, wskazuje nam na dwudziestkę czwórkę, mamy godzinę tutaj zero zero osiem, tutaj mamy zero zero dziewięć, oczywiście ona, będziemy musieli ją zaraz przestawić, bo raz, że omówienie trochę mi zajmuje, a dwa, że regulacja daty będzie dość złożona. Jak to już ustawiliśmy, przechodzimy dalej. Naciskamy przycisk Mode i kolejną rzeczą, którą ustawiamy, będzie właśnie data. Pierwszą wartością jest rok. Rok ustawia się bardzo ciekawie, mianowicie ustawiamy go dwoma przyciskami. Zobaczcie, co się dzieje. Najpierw musimy sobie jakby wyłapać, który przycisk do czego służy. Zobaczcie. Ten przycisk służy do przesuwania sekundnika i zobaczcie, że się, on się przestawia, przestawia o wartości co jakby jedną godzinę, ale tylko do dziewięciu. Co to oznacza? To oznacza, że, to, że tu są wskazywane dziesiąt, wartości od zera do dziewięciu, to jest wartość zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A następ, a tym przyciskiem ustawiamy, zobaczcie, też na tej małej tarczy za wartości w takim samym zakresie pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero. I tak, na małej tarczy ustawiamy dziesiątki lat, a na dużej tarczy sekundnikiem ustawiamy yy, jedności lat. I zobaczcie, jako że mamy rok dwa tysiące osiemnasty, to na tarczy dziesiątek musimy ustawić wartość jeden, czyli tak, a na tarczy jedności, czyli na tej dużej tarczy, musimy ustawić wartość osiem, czyli zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Więc teraz te wartości, tutaj jedynka, tu ósemka, wskazują nam, że mamy rok ustawiony dwa tysiące osiemnasty. Następnie przyciskiem Mode przechodzimy dalej i ustawiamy miesiąc. I miesiąc ustawiamy analogicznie. Mamy, yy, tylko, że, tylko że teraz już ustawiamy go na dużej tarczy sekundnikiem. Yy, jako że miesięcy mamy dwanaście i godzin, w godzin mamy też dwanaście, więc jest to bardzo uproszczona sprawa. Zobaczcie. Sekundnik już w tym momencie porusza nam się po całej tarczy co pięć, co pięć minut jakby. No i mamy wiadomo, styczeń, jedynka to wartość to jest styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Jako że mamy grudzień, sekundnik ustawiamy na godzinie dwunastej. Kolejną Pozycją, bo mamy już rok, miesiąc, teraz będzie dzień. I tutaj zobaczmy, dzień właśnie w tym momencie nam się, nam się poruszył, to znaczy, że jego będziemy przestawiać. I zobaczcie, bierzemy zegarek wzorcowy, widzimy, że mamy dwudziesty czwarty, na, yy, tutaj na zegarku mamy dzień dwudziesty trzeci, data przestawiona w przód jest prawym dolnym przyciskiem, więc jednokrotnie naciskam prawy przycisk i zobaczcie, data przeskoczyła nam na wartość dwadzieścia cztery. Także daty mamy ustawioną już prawidłowo, dzień, rok, miesiąc oraz dzień. W związku z powyższym przechodzimy dalej z powrotem do ustawienia godziny. Jednokrotne naciśnięcie przycisku Mode spowoduje przejście do ustawienia godziny. I tak, mieliśmy ustawioną zero zero dziewięć. Jak widzimy, ta godzina nam już minęła, mamy dokładnie godzinę zero jedenaście. Zatem prawym dolnym przyciskiem musimy ustawić się minutę dalej, no bo będziemy ustawiali się dokładnie na godzinę zero dwanaście zero zero, jak tutaj ten zegarek nam wzorcowy wskaże. Zatem przechodzimy prawym dolnym przyciskiem, bo teraz już ustawiamy minuty. Zobaczcie, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I w tym momencie mamy godzinę prawidłowo ustawioną, datę mamy ustawioną prawidłowo. Czekamy tylko aż tutaj, na tym zegarku, pojawi się ta sama dokładnie godzina, co na zegarku wzorcowym i wtedy naciskamy, aby zatwierdzić te ustawienia, przycisk Adjust i zobaczymy, co się stanie wtedy. Jeżeli wszystko prawidłowo ustawi, ustawiliśmy, przede wszystkim jeśli chodzi o datę, no bo godzinę to widzimy od razu, wówczas dzień tygodnia będzie, wskaże na, tarcza lewa wskaże nam prawidłowy dzień tygodnia. Jeśli tak się stanie, to znaczy, że wszystkie ustawienia zostały zrobione prawidłowo. Dobra, to, uwaga, teraz zatwierdzam, jak będzie zero zero zero. OK. No i jest, zobaczcie. Zegarek rozpoczął bieg. No troszeczkę, no, jakieś ułamkowo-sekundowe opóźnienie złapałem. dziesięć, jedenaście. No więc widzimy, że tutaj mamy Monday. Tutaj dzień tygodnia na tarczy też zaraz spróbuję tutaj wyłapać ostrość. O, również wskazuje nam na Monday. Także zegarek został ustawiony prawidłowo. I tak, przypomnę jeszcze, jeśli chodzi o kwestię synchronizacji. Synchronizacja z nadajnikiem z Mainflingen, znaczy ogólnie z nadajnikiem radiowym, odbywa się w nocy o godzinie, najpierw o godzinie trzeciej, potem czwartej, piątej i szóstej. Jeżeli żadna z tych prób się nie powiedzie, kolejne próby podejmowane są w kolejnej dobie o godzinie pierwszej i drugiej nad ranem. I, jeśli, i wtedy zegarek, jeżeli żadna z tych prób się również nie powiedzie, cały czas wskazuje po krótkim naciśnięciu tego przycisku na literkę N. Jeżeli jakakolwiek z prób automatycznie podjętych powiedzie się, wówczas kolejne próby w danej dobie już nie są podejmowane, a zegarek po naciśnięciu tego przycisku sprawdzenia, spra-, sprawdzenia będzie wskazywał Yes, Y. Natomiast jeśli za-, załóżmy w danym dniu jesteśmy gdzieś na dworze, wiemy, że, ma, że mamy ładną pogodę, która, która pozwala na dobrą propagację fal, pozwala nam na odebranie, odebranie sygnału. Możemy manualnie wymusić synchronizację poprzez przytrzymanie lewego górnego przycisku przez około dwie sekundy. Zobaczcie, najpierw pokazuje status, a potem na R, czyli ready do, ready do odbioru, co ja mówię, gotowy do odbioru, czyli tutaj jest na ready i w momencie, gdy sygnał złapie, zatrzyma się tutaj na work i będzie, na, będzie sta, wskazówka będzie, w cudzysłowie się wyrażę, stała na work do momentu, gdy transmisja, transmisja się, transmisja, jeszcze raz, transmisja się zakończy. O. I niezależnie od tego, czy ona zakończy się z sukcesem, czy, czy, czy bez sukcesu, wskazówka przeskoczy, przeskoczy dalej i wskaże. Jeżeli z sukcesem Y przez około pięć sekund, jeżeli bez sukcesu N przez około pięć sekund, a następnie powróci do standardowego wskazywania bieżącego czasu. Tak to wygląda. Także my teraz oczywiście sobie już tą synchronizację anulujemy, żeby to nie zużywać baterii zegarka, która teraz nie za bardzo ma się kiedy ładować. I słuchajcie, jeżeli chodzi o jego ustawienia, to jest wszystko. Jeżeli jesteście zainteresowani funkcjonalnością tego zegarka, z tam stoperem, timerem, alarmem, czasem światowym, zapraszam do osobnego filmu, w którym, w którym zostały omówione już y, y, wszystkie funkcje tego zegarka, jak również została popełniona przeze mnie jego recenzja. Zapraszam również do obejrzenia jego unboxingu i, yy, i ewentualnie komentowania, jeżeli macie jakiekolwiek uwagi co do tego filmu, tudzież ustawienia zegarka, może potrzebujecie po- pomocy w ustawieniu jakiegoś innego zegarka Casio, G-Shock, Lineage, Edifice, whatever. Każdy będę, będę w stanie pomóc w miarę możliwości Wam ustawić, niezależnie od tego, jak daleka jesteście. Mam sposób, żeby, żeby każdego, że tak powiem, poprowadzić krok po kroku, tak aby samemu był w stanie ten zegarek z moją pomocą ustawić. Słuchajcie, jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie proszę pod nim łapkę w górę, dzięki temu będzie mógł się wyżej wyświetlać na listach wyszukiwań w YouTubie, w Google. Więcej osób może posiadających taki zegarek lub chcących posiadać taki zegarek na niego trafi i dzięki temu właśnie filmowi będzie w stanie sobie wyrobić o nim jakieś, jakieś zdanie. Zapraszam również do komentowania, ewentualnie wysyłania, wysyłania zapytań jakichś technicznych na mojego maila tomg małpa, t, wróć, T O M G osiem zero małpa w p kropka p l. Powtórzę jeszcze raz, T O M G osiem zero małpa w p kropka p l. Postaram się w miarę możliwości na wszystkie Wasze zapytania odpowiedzieć. A tymczasem e, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.